Śląski Pokedex. Horsea. Horsea to je taki wodny kunik ze czerwonymi augenami i trzema kolcami obok łeba jako płetwy. Na basie mo pasy, na puklu płetwa i zwinięty łogon, dzięki czemu fest wartko pływo, kaj bawi się nim z kamratami. Jego zdolność to snajper wodny, więc na śmigusa szczelo ino we czoło. Ten kuń żre robale i mech ze kamoli, czyli typowe śniadanie Asha podczas rajzy. Jak wyczuje zagrożenie i mo kupa we ôgōnie, to szczelo cornym atramentem ze rury zamiast pyska, kaj na środa popelcowo zaznaczo cie ze sześciu metrów, a jak chcesz ôbejrzeć, jak gorole ściepujōm sie ze drabinki we solance, to przestarasz tamtego kunia. Ash je tak tępy, że chcioł go kupić jako ôdkurzacz, kaj sie zapytoł, czy ôn dobrze ssie, a sprzedawca mu pedzioł, że aż mu łzy leciały. Horsea to niezły gagatek, bo szczelo we owady we lufcie i przy rafie koralowej rychtuje szpil ze kamratami, kto zrobi srogi wir, ale i tak przegrywajōm ze Psyduckiem, kaj epny wir to ôn robi we halbie przed Wilijōm. W japōńskij wersji godajōm na niego Tatu, kaj Ash niy mioł sporo ôkazji, żeby tak pedzieć do swojigo fatra. I tak jak Horsea, jego fater je spokrewniōny ze smokiym, bo sōm ô nim legendy i je rzadko spotykany. W anime Misty chyciła Horseago po praniu się z Tentacruelem, kaj mioł śliwa pod okiym i zżygoł sie do wody, jak Ash po przyjyńciu do żłobka. Horsea ewoluuje w Seadrę, czyli bardzij kolcowatego kunia ze długōm rurōm, ôgōnym i skrzelami, kaj bardzij już przypomina gadzinę smoka. Jego kolco płetwy sōm trujōnce, kaj ci giry zdrętwiajōm, chyba że już ciśniesz curik ôd Psyducka ze fajeru, to ci ganz egal, bo i tak już nóg niy czujesz. Ten smokowodny kuń zeżera ofiary w cołki, więc je prawdopodobne, że też wciōngnōł Jonasza, ale go wypluł, bo niy chcioł, żeby ô nim śpiewano na Wielkanoc. Jak bez przypadek wymiynisz sie tym kuniym za domowo świnia, trzymajōnc gadzinowo słupka, to Seadra ewoluuje we Kingdrę. Ten srogi kuń, jak ze pyska szczeli, to ci fojer ugasi we chałpie oraz nadzieja, że coś z niego ôstanie. Je ôn tak epny, że kimo na dnie morza, bo jak wypulto ze wody, to sie haja rychtuje, a rybiorze godajōm: ciśnie burza, bo sie Kingdra wydłuża. To by było na tyle, dzięki, żeście byli. Tradycyjnie dejcie szłapa w gōra, subskrypcja, dzyndzel oraz komentarz pod tym filmem, w którym napiszecie, wtorego następnego Pokemona chcecie. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.